Akcja będzie polegała na przechwyceniu tonących. Widzimy, że została przeciągnięta lina na drugi brzeg. Teraz ratownik, który znajduje się w wodzie, zaczepiony jest na dwóch linach, czeka na osobę poszkodowaną i za pomocą tych dwóch lin jest ustawiany bezpośrednio do osoby potrzebującej pomocy. Następuje przechwycenie osoby potrzebującej pomocy i jak najszybsze ściągnięcie do brzegu. Ja mówię jak najszybsze, ale to zawsze musi być ściągnięcie bezpieczne, czyli nie polega na tym, żeby jak najszybciej ściągnąć, tylko żeby ściągnąć i bezpiecznie ściągnąć. To znaczy, że w wodzie bardzo często znajdują się jakieś konary, kamienie, ławki i trzeba na to zwracać uwagę, że nie możemy ciągnąć najszybciej, tylko tak, żeby było bezpieczne.
Czyli ważna jest precyzja, nie szybkość, ale precyzja.
Zakończyła się kolejna akcja. Teraz do pokazu będzie się szykował skuter ratowniczy. Skutery ratownicze są w polskim ratownictwie od kilku lat, czyli gdzieś od roku 2002. Jest to niezastąpiony środek ratowniczy, ponieważ są bardzo szybkie, bardzo zwrotne, mogą pływać wszędzie, czyli mogą pływać w każdych warunkach i przy każdej głębokości wody. Ten skuter, który Państwo widzicie, ma 160 koni mechanicznych, prędkość, którą osiąga, to jest do 120 km na godzinę. Wyposażony jest w specjalną deskę ratowniczą, taką platformę, to żółte z tyłu to jest platforma ratownicza, gdzie zaraz Państwo zobaczą, że osoba poszkodowana będzie na niej spoczywać. Już teraz ratownik podpływa do osoby, wyciąga lewą rękę, pada komenda podaj rękę, chwyta osobę, wciąga na deskę i w tym momencie akcja ratownicza zakończyła się. Zobaczcie Państwo, jak ta akcja krótko trwała. Dzięki zastosowaniu skutera wodnego akcje ratownicze skracają się 5- bądź 6-krotnie.
Specjalnie na te pokazy tutaj do nas przyjechał pan Michał Matejowski, który jest operatorem skutera ratowniczego. Zabezpiecza bardzo dużo imprez na wodzie, zabezpiecza Mistrzostwa Polski w skuterach wodnych. Bardzo często wyjeżdża też do Stanów Zjednoczonych, żeby tam się szkolić. Widzimy teraz, rozpoczęła się kolejna akcja, czyli jest jeden operator skutera, jeden ratownik i osoba poszkodowana. Przytomna. Ratownik, operator podpływa, chwyta, ratownik wkłada na osobę na deskę, zabezpiecza i w tym momencie akcja się zakończyła. Zobaczymy jeszcze jedną akcję, akcję z osobą nieprzytomną w wodzie.